Kujawska Husaria. Dzisiaj zostaliśmy zaproszeni na obóz harcerski, na pokaz naszej pasji dla Wiemy, co możemy znaleźć.
Chyba coś głębiej mamy tutaj. Zobaczymy, coś się trafiło. Zobaczymy, co to jest. O. O, chyba już coś tam się trafiło, zaraz zobaczymy.
Jakby ktoś chciał pochodzić, poszukać, to śmiało bierzcie.
Tak, proszę
Sami sobie. Tylko ustaw tą wysokość. Kto chce, to śmiało.
Hania tutaj.
No, Piotrek, to weź ustaw tylko tą na wysokości.
O, to
Niech sobie przymierzy i
Ale przymierz się, zobacz, czy wysokość będzie pasowała.
no i musisz sobie
I teraz w lewo, w prawo i jak...
tam, gdzie masz sygnał.
O, tam gdzie jest sygnał.
Wika, rób zdjęcia. Nie mam telefonu.
I musimy machać i tak,
Ma ktoś telefon?
Musisz tak sobie machać. O.
Daj, zrobimy zdjęcie.
gdzie bije najwięcej, to zobaczyć, gdzie to jest.
No rób zdjęcie i wyślę Zurkowi. Dobra? To nie mam
O, niżej i tutaj niżej machaj.
Jeszcze.
Coś szukamy, coś szukamy.
To gdzieś tu będzie.
O! O, chyba tutaj będzie. I teraz możemy sprawdzić, zobaczyć troszkę mniejszy.
Idziemy do dziadka Budzika, bo dziadek Budzik też ma swoją grupę. O, tam Kubuś leci. Ugrzać się trochę z dzieciaczkami. Czy coś dziadek Piotruś już znalazł? Znaleźliście coś z dziadkiem?
No, znaleźliśmy już dwa fanty.
O,
To OSP i monety.
Trzymaj, będziemy kopać.
o, ładnie.
Zobaczymy, co to. Będziemy kopać.
I taki malutki dzyndzelek znaleźliśmy.
Który małym operuje?
O, ładnie. Widzicie? Nawet takie rzeczy się trafi.
Proszę bardzo. Możesz ściągnąć, bo to spokojnie, bo to się rozciąga, no. Zobacz w dołku, czy nie zostało najpierw. W ziemię możesz go wtykać normalnie. On po to jest, nie? Nie ma nic? To jedziemy tutaj.
Musi coś.
<laughs> Mogłeś zobaczyć, ale tutaj patrz.
No chyba w dół.
Nie. Uciekło gdzieś tam.
Może tutaj? Tam gdzie to jest? Nie, to nie. Nie ma.
Gdzie jest wykrywacz? Zobaczymy.
Ma jest wyłączony ten.
Trzeba gdzieś zlokalizować.
Ma jest wyłączony.
Jeszcze głębiej.
Może to mało jest wyłączone po prostu.
O, tu jest, tu jest, tu jest na pewno. Trzymajcie.
To, czyli mogą być dwa nawet sygnały. O. A to będzie złoty pierścionek pewnie.
Coś małego. Odsuń to ten.
A czy?
Patrzę.
No czasami też się tak zdarza, że niby jest sygnał, kopiemy, kopiemy, a wychodzi na to, że nie ma nic. Czyli to jest tak zwany sygnał duch. Coś małego.
Małego musi być.
A może ci obrączka bije.
No gdzie tu jesteś? Jest.
Mogę zobaczyć?
Guzik?
Jakiś metal.
No możesz. Ale to nie wiem, co to jest w sumie.
To jest takie malutkie.
Pokaż.
Ojej.
Jest?
To jest jakiś kawałek oderwany od czegoś.
Czekaj, trochę guziczka może, albo łuska.
No.
Dół łuski rozerwany.
Mamy coś dużego tutaj. Ania, dobrze mówię, Ania?
Hania.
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 Hania! Hania coś tutaj trafiła. Hania, pokaż, że sygnał jest. O, jest sygnał.
O jest. No i to trzeba będzie wykopać.
I teraz kopiemy, tylko coś trafimy. Tu już coś widzimy, że jest.
Rób, rób, rób. Zdjęcie.
Tylko ciekawe, co to jest. Coś dużego.
Mamy coś sporego.
Musisz bardziej dół rozkopać.
Rozkopać to całe, nie? Musimy to rozkopać pierwsze.
Być może garnek
Delikatnie. Przeproszę was, tam pójdę. Idźcie z tamtej strony. Rozkopiemy i zobaczymy, odkryjemy, co to może być. Może jakiś garnek stary właśnie.
z monetami albo z biżuterią.
Z monetami w środku.
Bo nieraz i takie rzeczy się trafiały.
No, głęboko. Coś starego.
Wydaje, że to może być garnek.
Nie wiem, co to.
Może być garnek. Uwaga na oczy, bo czasami też pryska. Garnek.
Wykopaliśmy.
Nawet to może być garnek. Ktoś po prostu bańkę wrzucić do kosza, wsadził w metalową puszkę i zakopał. Także my takich rzeczy też nie tolerujemy, bo też sprzątamy.
Weź od razu tutaj, może tu gdzieś wyrzucić gdzieś to?
Jak znajdujemy takie rzeczy, to się sprzątamy od razu, nie? Żeby było wszystko czysto.
Teraz zawsze dziurę zasypujemy po sobie, żeby nie zostawiać też dziur.
I wtedy zawsze łatwiej uzyskujemy pozwolenie.
Zakopujemy dokładnie.
Teraz jeszcze na wyniku tak zaoramy. Tak. Jeszcze musisz usiąść i się ukulać, żeby to równo było. Musimy się trochę schować, bo jesteśmy całe mokrzy i zaraz będziemy szli dalej. Ciekamy, żeby się chronić przed deszczem. Jak przejdzie trochę deszcz, będziemy dalej z dzieciaczkami szli. Ale jak na razie wszyscy są zadowoleni.